Jeżeli jesteś w liceum, to musisz tego posłuchać. Być może nie zdajesz sobie sprawy, że to właśnie liceum, a nie na przykład studia, w największym stopniu wpływa na to, jak będzie wyglądać Twoja przyszła kariera. Dlatego posłuchaj, co mam Ci do powiedzenia. To zajmie nam dosłownie kilka minut, a być może odmieni całą Twoją przyszłość. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Na Falach. Ten odcinek, jak sami widzicie, jest skierowany bardziej do osób, które są w liceum. I to zarówno do osób, które zaczęły naukę w liceum, jak też do osób, które właśnie liceum kończą i są w klasie maturalnej. I słuchajcie, to jest najważniejszy czas w Waszym życiu. I nie mówię tego dlatego, żeby zrobić clickbait, żebyście weszli na ten odcinek i posłuchali. Mówię to dlatego, że faktycznie tak jest. Ja liceum skończyłam już kilka lat temu i teraz wyobraźcie sobie, że jestem taką waszą starszą siostrą, która skończyła też studia, zaczęła karierę. I ostatnio rozmawiałam ze znajomym, w ogóle poznałam tego chłopaka gdzieś przez wspólnych znajomych i siedzieliśmy wszyscy razem i rozmawialiśmy. I w pewnym momencie zaczęłam z nim rozmowę na temat tego, co on właściwie w życiu robi i on mi powiedział, że studiuje, no już teraz nie będę Wam mówić jaki kierunek, ale powiedział mi coś takiego. Wiesz co, jak patrzę z perspektywy czasu, to żałuję, że w liceum nie starałem się bardziej. Żałuję, że nie przyłożyłem się do matury. Żałuję, że przez ten ostatni czas w liceum bardziej wychodziłem ze znajomymi, a nie się uczyłem. I teraz w sumie są tego efekty. I ja spojrzałam na niego i ja dokładnie wiedziałam, o czym on mówi, bo ja będąc w trzeciej klasie liceum, to był akurat czas, kiedy był strajk nauczycieli. Pamiętam, że wtedy zamknięto szkoły, nie chodziliśmy do szkoły, tylko właśnie uczyliśmy się w domu. I pamiętam, że dużo moich znajomych leżało, oglądało seriale, wychodziło na spacery, a ja wtedy stwierdziłam, że to jest mój moment, to jest czas przed maturą i to jest ta chwila, w której ja po raz ostatni mogę się naprawdę przyłożyć i naprawdę przycisnąć tę naukę. I jestem sobie za to tak niesamowicie wdzięczna w tym momencie, bo napisałam maturę może nie jakoś wybitnie, ale dużo lepiej niż pisałam egzaminy próbne i dzięki temu dostałam się na dobre studia, skończyłam 2 kierunki i teraz nie mam problemu z pracą, a uwierzcie mi, bardzo wiele moich znajomych ma problem z pracą. Dlatego to, co jest istotne, to żebyście zdali sobie sprawę z tego, że to, jak napiszecie maturę, nie oceny, matura, tylko i wyłącznie matura jest w stanie Wam otworzyć drzwi na przyszłe kierunki studiów. I to, jak dobrze napiszecie maturę, będzie się przekładało na to, jak szeroko te drzwi zostaną Wam otwarte. Dlaczego liceum to najważniejszy moment w Twoim życiu? Po pierwsze, to, jak napiszesz maturę, zaważy na całej Twojej przyszłej edukacji i karierze.
Jeżeli owalisz maturę, jeżeli nie będziesz się do niej przykładać, ledwo ją zdasz, dostaniesz się na mniejszą ilość kierunków studiów, niż jakbyś zdała tę maturę dobrze. I jasne, nie każdy musi iść na studia, żeby zarabiać dobre pieniądze i dużo osób zarabia super pieniądze, nie będąc na studiach. Ale jeżeli masz w perspektywie to, żeby iść na studia, to matura jest tym dokumentem, który uprawnia Cię do przyjęcia na uczelnię. Czyli od wyniku, który masz na maturze, będzie zależało to, na jak dobrą uczelnię się dostaniesz i jak wysoko się uplasujesz wśród innych potencjalnych kandydatów. A wierzcie mi, w perspektywie mówi się, że no, uczelnia nie ma takiego znaczenia. Powiem Wam z doświadczenia, że ma. Im bardziej rozpoznawalna uczelnia, tym łatwiej na rynku pracy. Po drugie, oceny nie mają znaczenia. Jasne, jeżeli lubicie mieć dobre oceny, jeżeli czujecie z tego powodu satysfakcję, uczcie się. Ale znam osoby, które kończyły liceum z samymi piątkami i w tym momencie są w nie najciekawszym momencie swojego życia, że tak powiem. Po prostu skoncentrujcie się na tym, co ważne. Nie musicie mieć wszystkiego, nie musicie mieć samych piątek na świadectwie z każdego jednego przedmiotu, bo jeżeli jesteście humanistami i chcecie pisać maturę z polskiego i historii, to nie musicie mieć na świadectwie piątki z fizyki. Po trzecie, już na etapie liceum budujecie swoje przyszłe CV. Jeżeli macie plan na przyszłość, jeżeli wiecie, co chcecie robić w przyszłości, to już teraz zacznijcie chodzić na konferencje, na warsztaty, na kursy. Przyszły pracodawca na pewno to doceni. I to jest coś, czego wiele osób nie robi i bardzo dużo osób traci tę szansę. Bo w momencie, w którym Wy już jak najwcześniej zaczniecie pokazywać swojemu pracodawcy przyszłemu, nawet za 5 lat, ale jeżeli pokażecie, że już na etapie liceum byliście zaangażowani, interesowaliście się, szukaliście, zadawaliście pytania, szukaliście rozwiązań, on na pewno to doceni. I po czwarte, liceum to jest ostatni moment przed studiami, żeby faktycznie spędzać dużo czasu z rodziną, żeby faktycznie z nimi być. Bo później jak pojedziecie na studia, i to mówię z własnej perspektywy, bardzo trudno będzie o to, żeby, wiecie, wrócić do domu i spędzić tam cały weekend. Bo jeżeli przyjdzie weekend, to będziecie chcieli spędzić ten czas też ze znajomymi, może z chłopakiem, a do rodziców będziecie przyjeżdżać coraz rzadziej i uwierzcie mi, ja czasami bardzo tęsknię za tym, bo teraz mam 25 lat <laughs> i bardzo tęsknię za tym, jak przyjeżdżałam do rodziców i na tym, powiedzmy, pierwszym roku studiów i spędzałam tam całe weekendy. Albo najbardziej tęsknię za tym czasem w liceum, kiedy wracałam ze szkoły, obiad był praktycznie gotowy, wracałam, rzucałam plecak, jadłam, później się trochę wylegiwałam na łóżku. Także z perspektywy czasu powiem Wam, że to są rzeczy, które później się bardzo, bardzo docenia i za którymi się później bardzo tęskni. Więc przechodząc już do złotych rad Waszej starszej przyszywanej siostry, to po pierwsze, Uwaga, nie powiem teraz o maturze. Po pierwsze, budujcie relacje z rodziną, ze znajomymi. Później, jak będziecie na studiach, to naprawdę te trwałe, te przyjaźnie z czasów liceum, chciałam powiedzieć gimnazjum, ale teraz poczułam się staro, bo to już nie te czasy. W każdym razie te znajomości z liceum mogą Wam bardzo dużo pomóc. Nawet jeżeli macie znajomych, którzy idą w zupełnie innym kierunku niż Wy, to wciąż są cenne znajomości. Uważam, że obecnie taką najważniejszą rzeczą jest networking, czyli budowanie takiej, powiedzmy, sieci. I ja to rozumiem tak, że tą siecią są Wasze znajomości. Bo nie chodzi mi tutaj o szukanie pracy po znajomościach, o jakieś takie, wiecie, załatwianie sobie rzeczy, ale bardziej chodzi mi o to, że macie kogo zapytać, macie z kim się skonsultować, macie kogoś, z kim możecie pogadać o jakiejś rzeczy z zupełnie innej branży. Także koncentrujcie się na tych relacjach. Nawet jeżeli może ktoś nie jest takim waszym bardzo bliskim znajomym, to wciąż warto odezwać się do niego na korytarzu, pogadać przez chwilę, zaznaczyć swoją obecność, podejść z takim pozytywnym nastawieniem, bo to naprawdę później może zaowocować. I ja wiem, że raczej się trzymamy w liceum w takich naszych stałych grupach, ale nie bójcie się poznawać innych ludzi, bo naprawdę zobaczycie, że nie wiecie kiedy, ale te znajomości do Was później wrócą. Po drugie, ucz się tego, co faktycznie Ci się przyda. Jak już mówiłam, nie musisz mieć samych piątek na świadectwie i jeżeli ktokolwiek wywiera na Tobie presję, że musisz, to pamiętaj, że to jest Twoje życie. Za kilka lat będziesz zupełnie samodzielną osobą i to Ty będziesz decydować o tym, jak Twoje życie będzie wyglądać. Więc już teraz zrozum, że liczy się tak naprawdę matura. I tu jest ten punkt trzeci, czyli skup się na maturze. I ja wiem, że ja o tej maturze już powtarzam któryś raz i pewnie nauczyciele w szkole też Wam ciągle o niej mówią, ale mówimy dlatego, że mówimy z doświadczenia. Ja, gdybym nie zdała dobrze matury, nie dostałabym się na studia. Jestem po dwóch kierunkach i jestem sobie bardzo wdzięczna, że w tym ostatnim momencie, ja akurat w ogóle do matury podchodziłam, jak był strajk nauczycieli, więc chwilę przed maturą nauczyciele przestali pracować. Zostawaliśmy sami w domu i bardzo dużo moich znajomych wtedy oglądało filmy, spotykało się, a ja pamiętam, że siedziałam i faktycznie zakuwałam całymi dniami do tej matury. W konsekwencji napisałam ją dużo lepiej niż pisałam egzaminy próbne i wydaje mi się, że to było takim najważniejszym czynnikiem, że dzięki temu napisałam maturę lepiej, dzięki temu, że napisałam maturę lepiej, dostałam się na dobre studia, skończyłam te studia i nie mam problemu ze znalezieniem pracy. Po czwarte, zadawaj pytania. To jest w ogóle cenna umiejętność i wydaje mi się, że mało osób o tym mówi jako o umiejętności, ale zadawanie pytań jest bardzo istotne. Później na studiach zobaczycie, jak trudno będzie Wam zacząć zadawać pytania.
Ja w liceum byłam osobą, która raczej była cicha, nie do końca śmiała, bardzo rzadko zadawałam pytania i żałuję. Nawet na zajęciach, nawet jeżeli nie jesteście jakoś bardzo zainteresowane tematem, podnieście rękę, zadajcie pytanie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby błaznować i wiecie, próbować złapać jakąś atencję. Chodzi o rzeczywiste zadawanie pytań. Jeżeli jest coś, co Was nurtuje, nie bójcie się podnieść ręki i zapytać, bo zobaczycie, że jeżeli nabierzecie takiej łatwości w zadawaniu pytań, później będzie Wam dużo, dużo łatwiej robić to zarówno w pracy, na studiach, w takich relacjach, jak kogoś zobaczycie na ulicy, żeby cokolwiek zapytać. Zaufajcie mi, uczcie się tego już teraz. A szkoła jest najlepszym polem, żeby się tego nauczyć. W temacie nauki punkt 5. Języki obce. I teraz ja wiem, że wchodzi sztuczna inteligencja, że wchodzą bardzo inteligentne tłumaczenia, ale w obecnych czasach znajomość języka angielskiego jest brana przez pracodawców za pewnik. Przeglądałam oferty pracy i bardzo dużo z nich wymaga znajomości języka angielskiego na poziomie komunikatywnym. Czyli język angielski to już nie jest coś, co jest dodatkiem, tylko to się trochę robi taką podstawą. Dlatego jeżeli nie znacie dobrze angielskiego, to w pierwszej kolejności skupcie się na angielskim. Jeżeli będziecie mieli już poziom angielskiego, powiedzmy B1, B2 najlepiej, zacznijcie kolejny język. I ja Wam polecam, żeby cały czas się uczyć jakiegoś języka. Wybierzcie sobie taki język, jaki Was interesuje. Czy to może być, nie wiem, hiszpański, koreański, norweski. Jeżeli oglądacie filmy czy seriale w jakimś języku, jeżeli na przykład lubicie K-pop, zacznijcie. Próbujcie nauczyć się jakiegokolwiek języka. Ja na przykład uczę się koreańskiego, znam trochę rosyjskiego, znam angielski i to mi bardzo dużo pomaga. Nawet sam fakt, że powiedzmy uczę się koreańskiego, zwykle moi pracodawcy przyszli czy też nie doszli, zwykle o to wypytują, mówią: o proszę bardzo, pani się uczy koreańskiego, to taki egzotyczny język, to chyba wymaga dużo pracy. I ja wtedy mówię: tak, tak, to wymaga dużej systematyczności. I przez to między innymi pokazujecie, że jesteście osobami systematycznymi, że jeżeli macie cel, to do niego dążycie, a przy tym znacie język, który nie jest aż tak oczywisty. Punkt szósty. Jeżeli wiesz, co chcesz robić po liceum, to zbieraj doświadczenie. Czyli to, co już powiedziałam, kursy, warsztaty, konferencje, zadawaj pytania, szukaj ludzi z branży, oglądaj filmy, słuchaj podcastów. Jest teraz tak dużo treści, które są w stanie Cię czegoś nauczyć, że nie potrzebujesz ani pieniędzy. Oczywiście, jeżeli chcesz zdobyć jakieś certyfikaty, to prawdopodobnie wiąże się z tym, że musisz się zapisać na jakieś warsztaty i zapłacić za to, ale i tak uważam, że warto. Teraz pracodawcy bardzo dużo skupiają się na doświadczeniu, czyli tak naprawdę nieważne, ile kierunków studiów skończyłaś, Najbardziej liczy się doświadczenie, więc staraj się budować je od samego początku. I punkt siódmy, czyli ostatni, naucz się zarządzania czasem. Zarządzanie czasem obok budowania relacji to jest jedna z najważniejszych umiejętności, jakie przydadzą Ci się w przyszłości. Jeżeli wiesz, jak zarządzać czasem, jeżeli umiesz działać w blokach czasowych, jeżeli umiesz wskazywać priorytety i się ich trzymać, to będziesz bezpieczna i na studiach, i w pracy, i znajdziesz czas na wszystko. To jest umiejętność, którą ja polecam praktykować już od samego początku, czyli zacznij najlepiej od dzisiaj. Nawet nie od jutra, tylko od dzisiaj. Pogłębiaj wiedzę, zastanów się, jak to robić. Każdego dnia mamy taką samą ilość godzin. Każdy z nas ma 24 godziny w ciągu dnia i zauważ, że jedni są w stanie z tym zrobić niesamowite rzeczy. Są w stanie pójść biegać, pójść do pracy, spotkać się ze znajomymi, zrobić jeszcze coś dla siebie, a inni są w stanie spędzić ten cały czas leżąc i patrząc się w telefon. Więc to od Ciebie zależy, w jaki sposób będziesz gospodarować swoimi 24 godzinami. Dlatego już teraz polecam Ci zająć się tym tematem i nauczyć się tej umiejętności, a Twoja przyszła Ty na pewno Ci podziękuje. To wszystko, co chciałam przekazać Wam w tym odcinku. Mam nadzieję, że trochę zmotywowałam Was do tego, żeby wziąć się w garść i pocisnąć na tej ostatniej prostej, jeżeli jesteście przed maturą. Ja bardzo mocno trzymam kciuki za każdą osobę, która tego słucha i uważam, że jeżeli macie w sobie determinację i jeżeli naprawdę czegoś chcecie, to to osiągniecie. I wiecie, to nie jest taki wyświechtany frazes, który powtarzam każdemu, ale ja naprawdę bardzo mocno wierzę w młodych ludzi. I uważam, że w młodych ludziach jest nasz cały potencjał. Dlatego, tak jak powiedziałam, trzymam za Was bardzo mocno kciuki. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, nie bójcie się ich zadawać. Możecie też zostawić tutaj jakiś komentarz, jeżeli potrzebujecie wsparcia. Postaram się Wam go udzielić. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.